Hej widzowie, jesteście na moim kanale, na kanale Yty Sewerycek. A dzisiaj mamy luźny odcineczek z Brawl Starsa, gdzie wbijamy sobie puchy i odblokowałem Meeple i będziemy właśnie tego Meeple wbijać. Więc <laughs> no, taka ciekawostka, widzowie, dla was. Nie wiem, czy wiedzieliście, że na przykład na głowie Meeple jest taki trójkąt i na nim pisze czasami yes i czasami no, naprzemiennie, nie? No i taka ciekawostka. Ostatni film to było, wbiłem 54, 64 tysiące, dlatego że straciłem głos. Jeszcze trochę mnie boli gardło. <clears throat> Nie wiem, czy to będzie słychać, mam nadzieję, że nie. Więc no widzowie. Ja bym sobie chciał kupić tą wirus Charlie, ale musiałem kupić Meeple, no. Widzowie. Ej, a są jakieś misje? Proszę. Aha, tylko takie. Haste jest? O, jest haste. Dobra, gramy, widzowie, haste'a. No i sobie zrobimy misję, jej! Więc tak, widzowie. Napiszcie mi, czy chcecie odcineczki z innych gier, na przykład Robloxa, Stumble Guysa, Car Simulator 2, Truck Simulator, nie wiem, Bus Simulator i itp., widzowie. Oj, coś mi zacięło. Dobra, muszę zadać jeszcze raz i będę miał misję wykonaną. Okej. Dobra, go zabił. Tylko pewnie nie zabije, chociaż dobrze, ładnie. No i już save obijam, bo gramy na boty, to się save będzie obijało. Zrobię tak. I zniszczę go. Pyk, pyk. Okej. Dobra, ładnie, ładnie. Obijamy tu sejfik. Znowu zrobię tak. Teraz zrobię tak i hop, zablokuję mu przejście. Dobra, git. Widzowie, wiem, że gram na bocie, ale no, jak ja to przegram? Tu sejfik obijam cały czas. Więc niech schodzą te procenty, bo na razie nie schodzą. No, nie zginę w meczu na boty, no. <laughs> Jak ja zginę w meczu na boty, to XD. No już free. Ładnie, wykonałem sobie misję S. Okej, mamy misję, widzowie, zrobioną. Za niedługo full karnet. Miałem krótką przerwę w Brawlu. Dlatego też mam tyle mniej, o wiele mniej w karnecie.
Więc <laughs> no. Co to jest nerw Poco? Kogo ja mam zdaj? Oj, oj, oj. Dobra, to lecimy sobie solo. Albo lecimy. Co myśmy sobie polecili? Nie gram z nikim. O. Dobra, może knockout. Spróbujemy knockout 2v2. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Widzowie, 4 lutego start daily. Pamiętajcie, widzowie, start daily, bo robiłem daily przez tydzień. Czyli 7 filmików. Więc no, i tak sporo. Widzowie, bardzo sporo. Jak na tydzień. W każdy dzień. Widzowie, dawno shortów nie było. Muszę też sobie wrzucić jakieś shorciki. No widzowie, na pewno to słychać, mam trochę stracony głos. Boże, naprawdę? Ej, ten Meeple się tak długo ładują ataki, że ja nie wytrzymam. Dobra, lecimy. O, tutaj Leonik. Aha. No i ładnie go dobiliśmy. Okej. Dobra, laścik i mam misję i kolejny poziom w karnecie. I widzowie, nagram odcineczek. Moje plany na 2025 rok. Czyli styczeń, luty i te inne miesiące, widzowie. I w każdym miesiącu powiem, jakie mam plany. Zdradzę wam, że <laughs> widzowie, 22 stycznia mam w planach wrzucić special. I special też będzie na 800 subskrybentów. Więc myślę, że git. Chłopco nic nie robi, no. No i killa mam S, człowieku. Myślę, że to Meeple sobie dzisiaj podpuszuje na 200. Myślę, nie będzie chciało więcej. Bo nagrywam to od godzinie 20 30 ileś. Dobra, dobra, on pewnie zrobi tak. Pyk. No i ładnie. Free pucharki. I kolejny poziom w karnecie. Let's go. Let's go. Star drop rzadki, no i trudno. Czy ja mam jakieś inne nagrody? O, emotki sobie odbierzemy, widzowie. A trudno, sobie odbierzemy. Blink, emotka, emotka. Okej, fajne, fajne. Epic. Okej. Dobra, widzowie, a więc ja bym zagrał może Nie wiem. Może bym sobie jedną grę solo zagrał? Albo nie, dobra, ten knockout, bo te misje tam za 200 to się nie opyla. To i tak jest 400 na dzień, więc tam ciul w to. Ej, gramy na boty znowu. Mi się to podoba, free puchy. No dzisiaj sobie wbiłem trochę, bo 100 puch. Bo grałem innymi postaciami jeszcze. Więc push wleciał. Lekki. Dobra, ładnie. No i tu już tego zabijemy na chillku. Ładnie, ładnie, widzowie. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym robił odcinki, jak wbijam 1000 na jakieś postaci, więc możecie mi napisać. Bo nie wiem, czy was to jakby ciekawi. Mam nadzieję, że tak, ale nie wiem. Bo szykuje się push takiej pewnej postaci, widzowie, jaką jest Clancy. Bo mam ją na 966. No i może sobie też wbiję kastrata. No wbić kastrata muszę na pewno, bo za ile się sezon kończy? Za 27 dni. Aha, <laughs> no dobra. <laughs> To nie na pewno, ale... No muszę wbić 1000, żeby od tą skrzyneczkę mieć, bo mi się nie chce powyżej tysiaka grać na razie. Mam tam kilka postaci powyżej, ale to nie wiem, dwie albo jedną puchę. <clears throat> Okej, a więc gdzie jest Mondiala? Nie, nie, ona nie, dobra, nie, z kim ja gram, ona od bota ginie XD. 1v2 grę. No mordo, nie gin od bota. Jak ona znowu zginie, to ja coś jej zrobię. Nie, no kogo mi daje? Okej. Wbiliśmy już całkiem sporo puch. Widzowie, to gramy... Tak chcę, żeby trwał odcinek 10 minut, więc jeszcze z dwie gry zaczniemy, zdążymy zagrać. <clears throat> Ło, Barley na pierwszej mocy, kocham taki gracz. <laughs> Proszę, żebyśmy to wygrali. Nie no, zostaw mnie. O. Ona go zdejmie na hita. <laughs> A nie, jednak nie. Dobra, no musimy. Dawaj, Barley, podjeżdżamy ją.
Nie, no nie. Podjazd jej trzeba zrobić. Ten Barley nie. Aha, dobra, XD. No, ja myślałem, że ona to rozbije, dlatego się cofnąłem. No ale ten Barley nie ogarnia i ona nie ogarnia. Więc gram 1 na 1 tak naprawdę, bo tam Mandy też nie ogarnia. Nie no. Nie no, co? No co? No no jak? Co? Ty się tam, Piper, uspokój, kolego tam. Ty no ona mi porobi. Nie, co? Ej, to był podkręcony. No debilu, graj. No, o! Dobra, zabiłem Piper, to już wygrana. Nie, nie gin, nie gin, nie gin, Sewerycek. Dobra, chłopie, rzucam jej na ryj to. Gówno. No zabij ją, Barley. Nie, dobra, XD. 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 Dobra, no ale winek jest. 122 pucharki na Meeple. Ja się z wami żegnam, bo tak jak mówiłem, chciałem, żeby odcinek trwał 10 minut. Więc tak jak mówiłem, się z wami żegnam. I zostawcie łapkę w górę i suba i siemano.